Honorowy świętej pamięci ministra Aleksandra Szczygło, szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. W związku z tym proszę o powstanie wszystkich i uczczenie minutą ciszy pamięć ofiar tragedii smoleńskiej. Dziękuję Państwu, proszę siadać. Pozwólcie Państwo, że prowadząc dzisiejszy apel, zwracał się będę do sali per weterani. W związku z tym, że jest to festyn poświęcony spadochroniarzom, komandosom, więc szanowne panie, z góry przepraszam. Z góry przepraszam za ewentualne swoje potknięcia, bo nie wiem, bowiem nie prowadziłem takiej uroczystości od dwudziestu pięciu lat. Proszę Państwa, podczas festynu może być różnie, może się udać, nie udać. Jeżeli się uda, nie chcemy żadnych zasług. Jeżeli się nie uda, to pretensje możecie Państwo mieć do stojących za mną organizatorów. Pan Ryszard Czerkawski, przewodniczący Komitetu Organizacyjnego. Pan Jerzy Karolczuk. Pan Janusz Tomczak. Obok służący pomocą pan dyrektor Urzędu Morskiego, pan Janusz Markiewicz. Ksiądz kapelan Mirosław Biernacki jutro sprawował będzie opiekę duchową nad festynem. Współorganizatorem i agitatorem festynu był pan Krzysztof Kozicki, burmistrz Dziwnowa. Stojący obok pana burmistrza podpora informacyjna festynu pan Andrzej Wójcik. I po lewej stronie stojący pan wiceburmistrz Henryk Dymerski. Proszę Państwa, oprócz tu stojących mieliśmy pomocników w całej Polsce. W Białymstoku pan Mikołaj Bołtruczuk. Mikołaj, pokaż się gdzieś tam, bo pod światło nie widzę. W Warszawie pan Jacek, czy kolega Jacek Macyszyn. W Lublinku Leszek Ligocki. W Poznaniu Mieczysław Kapoński. Mietek, pokaż się. W Gdyni Ludwik Detla.
Nie sposób wymienić innych, którzy pomagali, a był to no, ogrom pracy. Proszę Państwa, witam nasze miłe panie, witam kolegów służących w pierwszym batalionie szturmowym w różnym okresie na różnych stanowiskach, zarówno pisarzy, kucharzy, jak i generałów. Wszyscy jesteśmy jedną bracią spadochroniarską. Nie ma wśród nas lepszych i gorszych. A więc bez względu na stopień zasługi witam wszystkich. Witam szczególnie serdecznie władze gminy Dziwnów. Przedstawiłem panów burmistrzów, więc do tego nie będę wracał. Nie wiem, czy dotarli już przedstawiciele szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego w osobach dyrektorów pana Macieja Czulickiego i Jarosława Rybaka. Panowie dyrektorzy jesteście? Nie widzę, za chwilę, jeżeli się pojawią, przedstawię Państwu. Witam przedstawicieli Zarządu Głównego Związku Polskich Spadochroniarzy. Jasiu Gazarkie, w osobie pana Jana Gazarkiewicza. Jasiu, pokaż się. Jest tam. Witam. Witam prezesa Szkół Ochrony i Detektywów Okikara, pana Michała Kwiatkowskiego. Panie Michale, pod światło nie widzę. Kochamy pana bardzo, słusznie. Jak powiedziałem, Urząd Morski reprezentuje pan dyrektor Janusz Markiewicz, którego już przedstawiłem. Gdzieś tam wśród państwa jest przedstawiciel Dowództwa Wojsk Specjalnych, pan Marian Baraniak. Również serdecznie witam. Szczególnie ciepło witam kolegę Piotra Wybrańca, właściciela i jedynego w Polsce twórcę Muzeum Spadochroniarstwa. Piotr tam pod, północ, pod wschodnią ścianą się porusza. Na marginesie zapraszam wszystkich ciekawych dziejów spadochroniarstwa do uroczej Wisły, vis-a-vis Biedronki, wszyscy trafią. Witam szczególnie ciepło sponsorów. Szczerze Państwu powiem, za dużo ich nie było, ale był jeden wybitny. Firma Andreas, dyrektor Roman Żołnowski. Romek, pokaż się. Wszyscy sponsorzy bez względu na wkład finansowy zaskarbili sobie naszą dozgonną wdzięczność. Witam media elektroniczne, pisane, no i wszystkich Państwa, których nie wymieniłem, ale jeszcze raz szczególnie ciepło witam całą brać spadochroniarską, bez względu na to, na jakich stanowiskach koledzy służyliście i jak długo byliście. Brawa dla braci spadochroniarskiej.
Proszę Państwa, nastąpi teraz moment wprowadzenia na podium sztandarów. W związku z tym proszę po, o powstanie, bo muszę niestety wydawać komendy w stosunku do Państwa.